Siemanko, z tej strony Nauka jest niesamowita i dzisiaj mamy matematykę. Lekcja dzisiejsza się nazywa Pole trapezu, więc nie nudzimy się i bierzemy się do roboty. Dobra, więc zaczynamy. Żeby zacząć, to pierw musimy rozpoznać trapezy. Więc tutaj napisałem sobie, więc ten pierwszy jest trapez równoramienny. Dlaczego? Bo no, pierw powiem coś innego. Trapezy zawsze mają równoległe podstawy. To są podstawy. Tutaj to górne i to dolne. To są podstawy, a te z lewej i z prawej to są ramienia. I chyba sama nazwa mówi równoramienny, czyli ma po prostu takie same ramienia. Drugi to jest trapez prostokątny. Dlaczego? Bo tutaj ma kąt prosty, tutaj i tutaj. Po lewej ma po prostu kąt prosty i trapez różnoboczny, czyli po prostu jest różny, ale ciągle te dwie podstawy są równoległe. Więc pokażę teraz Wam, jak widać pole. To jest pole A dodać B razy H podzielić na 2. Wy się pewnie pytacie, co to znaczy A dodać B razy H. To znaczy, że A to jest jedna z podstaw i też B to jest jedna z podstaw, a H to jest wysokość. Więc możemy już zacząć robić zadania. Więc tutaj mamy trapez równoramienny i właśnie już mamy tutaj wysokość oznaczoną i mamy tutaj no, oznaczone, ile ma decymetrów i podstawa też druga, ale to jest tylko rysunek pomocniczy, więc jak zmierzycie, to na pewno nie będzie tak samo, ale dobra, zrobimy. Więc trzeba zawsze napisać pole, więc piszemy pole i pole się równa. Więc A dodać B w nawiasie, czyli 7 dodać 9, kończymy nawias, razy wysokość, która jest 4 decymetrów. Więc piszemy tutaj 4 decymetrów. 4, no nie piszemy decymetry, tylko 4. I teraz raczej można inaczej narysować, że tak jedna druga tutaj przed wszystkim, no to, ale ja rysuję tak, jak ja się nauczyłem w szkole. I tutaj rysuję kreskę i dwójkę. O.
Ok. No i teraz piszemy równa się i musimy pierw zrobić te rzeczy w nawiasie. Więc 7 dodać 9 to jest 16 razy 4, jak chcecie, to możecie pisemnie napisać, ale równa się 64, podzielić na 2 to równa się 32. I dlatego, że jest pole, to musimy zawsze dać, no, że to jest pole, czyli bo dlatego, że nie użyliśmy tutaj decymetrów, to musimy tu w nawiasie napisać decymetry, ale jeszcze nie tylko decymetry, ale decymetry kwadratowe. Więc, oj, nie to. Więc to zrobiliśmy pierwsze. Robimy następne. Dobra, więc tutaj no, tak trochę słabo narysowałem, przepraszam, ale nie mam zdolności do rysowania numerów. <laughs> Więc tutaj jest trochę inaczej, bo tutaj dlatego, że jest kąt, że jest trapez prostokątny, nie musimy rysować no, wysokość, bo wysokość musi być prostopadła do podstawy dolnej. Więc już jest prostopadła i mamy tutaj bok, więc wysokość idzie po tym boku, po lewym boku tutaj, tak? I właśnie teraz robimy wysokość, raczej pole. Ok. Piszemy P. Ok. I robimy. Więc w nawiasie piszemy 4,5. 4,5 decymetra. Dodać 9. Ale dziwny tekst. Wcześniej nie było takiego. Dziwne. Dodać 9,5. 9,5. Razy, przepraszam. Muszę narysować. Razy. O, już. Ok. Razy wysokość, czyli 6 centymetrów. Decymetrów, przepraszam. Dlaczego to jest podkreślone, to ja nie wiem. Jak coś, to nie musi być podkreślone. I jeszcze rysujemy tutaj kreskę. O, podzielić na 2.
O, ok. Teraz robimy, no, obliczamy. Czyli równa się, więc zaczynamy 4,5 dodać 9,5 to jest 14, razy 6 to jest 84, podzielić na 2 to jest 42. I tutaj mamy wynik. Jeszcze piszemy decymetry i decymetr, i musimy dać tą dwójeczkę, żeby było decymetry kwadratowe. Ok. I zrobione drugie. Coś nie tak, ok. Zrobione drugie. I ostatnie mamy w tym trapez różnoboczny, bo ma po prostu różne boki. Więc obliczamy. Tutaj nie mogę. Why is this doing this to me? Ok, więc obliczamy. Piszę pole i jest nowy, inny tekst. Tutaj był taki inny, ale dziwne. Dobrze, ale dobra, robimy pole, więc w nawiasie piszemy 3,5. Dodać 6. 6. Kończymy nawias. Razy wysokość. Wysokość powinno już być, o. Wysokość dałem kropkę. Ok. Wysokość to jest 3,2. 2. I jeszcze dajemy kreskę, żeby dać podzielone na 2. Ok. I dwójkę tutaj, ale duża ta dwójka. Ok, teraz obliczamy. Dobrze, i teraz obliczamy. Dlaczego to jest podkreślone? To ja nie mam pojęcia. Ok, teraz obliczamy. Więc robimy 3 i 5, 3,5 dodać 6, czyli 3,5 dodać 6 to jest 9,5 razy 3,2 to jest 34 dziesiętne.
30, nie piszę, przepraszam. 30 i 4 dziesiętne podzielić na 2 to jest 15 i 2 dziesiątne. Więc 15 i 2 dziesiętne. O, coś nie tak. 15 i 2 dziesiętne. Ok. I piszemy tylko centymetrów. Tak, tak, centymetrów kwadratowych. I koniec. Więc dziękuję za oglądanie. Dajcie lajka, subskrypcję. I jeszcze dam ciekawostkę na końcu filmiku. Kto da radę odgadnąć, co to jest i przetłumaczyć na polski, dostanie shoutouta. No to dziękuję za oglądanie, dajcie lajka, subskrypcję i siemanko.